Piękne, piękne. Echo. Echo. O. I dlatego przydaje się kask. Wąsko, wąsko, a tu byliśmy. Uwaga, spadek na dół. Tam się musimy dostać, na dół. Tu jest dość ślisko, więc muszę na chwilę wyłączyć aparat. Ała. Znowu się kask przydał. Tu się trzeba schylić. Ała.
Tu jest niebezpieczny odcinek z zapadliskami. Takie dość trudne miejsce. Trzeba się tam wdrapać. O Jezu. Widać wyjście. Widać wyjście. Ostatni rzut oka. Nikt mi winy nie ukradł. Piękne światło zachodzącego słońca.